Ale tak właśnie reagowaliśmy wspólnie z rządem. Myśmy trzymali jak najmniejszy poziom marż, a rząd generalnie obniżał to, co państwo brało i wtedy w czasie zagrożenia, gdzie paliwo naprawdę bardzo mocno szybowało do góry ze względu na wojnę na Ukrainie, ten pierwszy efekt tej wojny, jak i również przez to różnego rodzaju kwestie dolara, no bo pragnę zaznaczyć, że rozliczamy się w dolarach i to były takie czasy, kiedy dolar kosztował 4,60, a baryłka ponad 100 dolarów. Dziś mamy czasy, że dolar kosztował, już schodził do 3,85, 4, a baryłka 70 dolarów. W związku z tym była możliwość, by te ceny były mniejsze. Oczywiście nie ma takiej możliwości ekonomicznej, by te ceny były 5,19, to co kłamał Donald Tusk i twierdził, że wie, jak to zrobić. Natomiast były możliwości takie jeszcze 2-3 tygodnie temu, żeby paliwo w Polsce kosztowało 5,40.